Czołem, tu Mycha Rzucaj Nie Gadaj, a to jest R P G News Short na dzień piętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jest to dzień z mieszanymi wiadomościami, bo jutro w swoją ostatnią drogę wyrusza Amber Maria Cook. Osoba, której zawdzięczamy w sumie wznowienie R P G Free Day. Kobieta, która jest znana ze swojej pracy w Asmodee Group, Roll twenty i wiele innych miejsc istotnych dla naszej branży. Niestety Amber odeszła w nagłych i nam nieznanych, nieznany sposób. Osierociła swojego synka, który była jedynym opiekunem, a teraz wyruszyła ma zbiórka na jego leczenie, edukację i, i po prostu codzienne wydatki. No, nie jest to nic wesołego, więc jeżeli chcecie i możecie, to zachęcam do wsparcia tej zbiórki, w szczególności, że można czasami się zatrzymać i pomyśleć, że może w tym roku zamiast się wrzucać w szał zakupów, można komuś pomóc. W szczególności osobie zasłużonej dla naszej branży, o której mało kto oprócz nas samych o niej pamięta. A powodów do wydania swojej ciężkiej, ciężko zarobionej gotówki jest. Bo dzisiaj z premier mamy start startera broszurkowego małego P D F-a do Dragonbane'a, którego można pobrać ze strony wydawcy, czyli Black Monk Games, które obchodzi dzisiaj swoje piętnaste urodziny. Więc jest to dzień zarówno dla mnie, jak i dla nich wesoły. Ale oprócz tego zadebiutowały dwa moduły do rozgrywki solo w Vaesen oraz jedyny pierścień, które można kupić samemu oddzielnie raczej za około dziesięć złotych lub można wybrać to jako nagrodę przy zamówieniu z ich e, oficjalnego sklepu. P D F-y na te moduły można dostać na DriveThru. O, a co oprócz tego, dzisiaj też pozwolę sobie wyskoczyć na chwilę z, e, z Black Monków, a do nich jeszcze wrócimy, bo dzisiaj też miała swoją premierę nowy dodatek do Genesisa. Android, e, <clears throat> Android Cienie Nowe New Angeles. Jest to futurystyczny, cyberpunkowy dodatek o androidach, który zasadniczo pozwoli nam rozegrać e, taką futurystyczne klimaty na tym systemie. Już do zakupienia w sklepie Rebela. Ale i raczej nie tylko. Wróćmy z powrotem do Black Monk Games, bo oprócz tego, że wydali nowe tytuły, to też start-, wystartowali z dużymi przecenami.
bo od siedemdziesięciu procent na swoje cyfrowe zestawy na DriveThru, poprzez sześćdziesięcioprocentowe zniżki na swoje podręczniki, jak i dwudziestoprocentowe zniżka na, i tutaj mamy tu, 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 przez sprzedaż samotnie przeciwko falom. Jest to trzeci już samodzielny <clears throat> na przygoda do Zewu Cthulhu, gdzie nie potrzebujemy nikogo więcej prócz tej książki i zasad. Czwarta, jeżeli liczymy tą malutką z zestawu startowego. Ale oprócz tej, tej zapowiedzi też wiemy, że nadchodzi powieść z świata Critical Role, a będzie to o, <clears throat> Tusk Love. Historia romantyczna o miłości półorka do córki sprzedawcy. Sama historia jest znana z drugiego, z drugiej kampanii Critical Role. Ma ukazać się w czerwcu przyszłego roku w cenie okładkowej trzydzieści dolarów. Plus podatek. A skoro już wspominałem też, że będą przeceny w tym dniu, no to, to akurat polecam najbardziej zajrzeć na er pe gową Rebelię, gdzie mają zbiorczy czy post o tym, jakie zniżki możecie dostać w naszym hobby. Czy to Humble Bundle wystartował Pathfinder, czy też w Rebelu, w Galakcie. Wszyscy odpalają się już z przecenami, więc jeżeli planujecie jakiekolwiek zakupy, to warto zajrzeć. A i skoro będziecie zaglądać, napiszcie Black Monkom może w ich urodziny jakieś życzenia, albo podzielcie się w sumie, jaką rolę odegrali w waszym er pe gowym życiu. Czasami warto niby bezdusznemu wydawcy awcy, e, powiedzieć parę miłych słów. Więc i na tym chciałbym zakończyć dzisiejszy dzień. Dzięki, że ze mną byliście i do zobaczenia już w poniedziałek. Tak, w weekend robimy sobie przerwę na podsumowanie całego tygodnia. Trzymajcie się i zdrowia wam wszystkim życzę.